No, to jak mówiłem wam, że taki pełny film będzie w tym tygodniu, no to jest teraz, nie? No, a jakbym miał tą serię jakoś nazwać w przyszłości, to nie wiem, to żyj jak tam chcesz, albo, albo tak jak chcesz. No bo w sumie żyję sobie tak jak chcę, no chyba że mama pokrzyczy, że oceny złe są. No ale to każdy chyba ma tak w domu, nie? W moim pierwszym odcinku to opowiem wam o takim nowym nabytku jakby moim. Bo wujek Andrzej to jest normalnie gość, nie? On jeździ po całym świecie i takie osoby sławne zna z telewizji. I przywiózł ten magnetowid prosto z Niemiec. I mówi, że oryginałka i że nawet pilota nie potrzebuje. Po-, poczekajcie, zaraz po-, pokażę wam. Wujek powiedział, że później przyjdzie, nie? Bo teraz z tatą rozmawia, ale tu jest takie, o, nie wiem, widać? Może będzie widać. Tu wam przeczytam. To jest takie tak. Full Auto Head Cleaning System podzielić na playback, playback function. I to nie wiem, co to znaczy. I patrzcie, tu jest Operate, Eject, Remote Sensor, o i tutaj, o, V siedem, nie? Czyli po prostu najlepsze.
Czas się zbierać.
Hey, you know, you better stop doing that stuff.
Lepiej z tym skończ, bo nie doczekasz się dzieci.
You might not have kids one of these days.
O i tu jest napisane tak, Operate, tutaj Eject, o i te, te stare V H S-y to potrzebowały pilota, nie? A tutaj patrzcie, pyk, jest Rev, Play, Fyfy, Stop i tutaj Rec, nie? Taki przycisk tutaj. Jak, jak się go przyciśnie, to normalnie sobie można film z Polsata nagrać, a później go jeszcze obejrzeć. A co tu jeszcze pisze? Jest napisane System Testing, czyli normalnie system tu można testować. Znaczy, ja do-, dokładnie nie wiem, o co z tym chodzi, ale wujek na pewno mi powie, nie? A tutaj jeszcze macie takie tracking, ale wujek powiedział, żeby tego nie klikać, bo się coś tam zepsuć może, nie? No. I tutaj to odłożę. I tam takie kasety jeszcze. To tak, tu mam komunię.
Master. To master to jest ten. No nie wiem w sumie. A, a ten, a tutaj, o, to, to właśnie ta kaseta, na której teraz nagrywam. Ale poczekajcie, to teraz zobaczę. No i tam było napisane filmy z Van Damme. On się tata wkurzy znowu. Ale to chyba można skasować jeszcze, nie?